Witam wszystkich. Nazywam się dr Grażyna Torbicka. Dzisiaj chciałabym poprosić każdego z Państwa oglądającego ten film, aby poświęcił 3 sekundy i zadał sobie jedno szczere pytanie. Szczególnie ci z nas, którzy ciężko pracowali przez większość swojego życia i mają już ponad 50 czy 60 lat. Kiedy ostatni raz udało się Wam spokojnie i bez zakłóceń przespać całą noc aż do świtu? Czy nie macie wrażenia, że było to bardzo, bardzo dawno temu? W środku nocy, gdy całe miasto śpi, w waszym ciele wydaje się być zainstalowany budzik, który dzwoni nie w porę. Witam wszystkich, nazywam się dr Grażyna Torbicka. Dzisiaj chciałabym poprosić każdego z Państwa oglądającego ten film, aby poświęcił 3 sekundy i zadał sobie jedno szczere pytanie. Szczególnie ci z nas, którzy ciężko pracowali przez większość swojego życia i mają już ponad 50 czy 60 lat. Kiedy ostatni raz udało się Wam spokojnie i bez zakłóceń przespać całą noc aż do świtu? Czy nie macie wrażenia, że było to bardzo, bardzo dawno temu? W środku nocy, gdy całe miasto śpi, w waszym ciele wydaje się być zainstalowany budzik, który dzwoni nie w porę. Zawsze o 2 lub 4 nad ranem budzi was nagła potrzeba oddania moczu, zmuszając do przerwania cennego snu. Zwlekacie się z łóżka i po omacku szukacie drogi do toalety. Każdy krok stawiacie ostrożnie, w obawie, by przypadkiem nie obudzić żony, która śpi u pańskiego boku od dziesięcioleci. Jednak ta wyprawa do toalety często nie przebiega gładko. Stajecie przed muszlą, odnajdujecie ją w ciemności. Czekacie dłuższą chwilę, ale strumień moczu jest słaby, kapiący, jakby nigdy nie dało się opróżnić pęcherza do końca. Wreszcie kończycie, wracacie do łóżka, ale senność już zdążyła zniknąć. Umysł staje się niezwykle trzeźwy. Możecie tylko bezradnie wpatrywać się w sufit, czekając na kolejne wezwanie natury. Serce przepełnia lęk przed nadchodzącą nocą. Wstawanie 2, 3, a nawet 4 czy 5 razy w ciągu nocy stało się niemal waszą codziennością. Sytuacja wcale się nie poprawia. Umawiacie się ze starymi przyjaciółmi na piesze wycieczki, pijecie herbatę i rozmawiacie. Wszyscy świetnie się bawią, ale wy ciągle się martwicie. Nieustannie rozglądacie się za znakami wskazującymi toaletę. Wychodzicie z rodziną i dziećmi, by cieszyć się wspólnymi chwilami, ale musicie przerywać wszystkim zabawę i pędzić w poszukiwaniu ustronnego miejsca. Wierzę, że wielu panów rozumie to uczucie, jakby niewidzialny łańcuch był przywiązany do waszych pleców, a jego drugi koniec mocno przymocowany do drzwi toalety. Ten niewypowiedziany ból i niedogodność nie tylko kradną wam sen, ale niczym złodziej, kawałek po kawałku, niszczą jakość waszego życia, pewność siebie, a nawet godność.
Jeśli potraficie utożsamić się z opisaną przeze mnie sceną, proszę, potraktujcie dzisiejszy film jako ważny prezent dla siebie, dla waszego zdrowia na następne 10 czy 20 lat, ponieważ winowajcą tego wszystkiego jest często mały narząd w męskim ciele, wielkości kasztana, prostata. W moim gabinecie gościłem zbyt wielu panów, którzy w końcu zbierają odwagę, by do mnie przyjść, ponieważ jakość ich życia została poważnie naruszona. Mówią z frustracją: Pani doktor, moje życie wydaje się być porwane przez toaletę. W rzeczywistości prostata jest pierwotnie centralnym strażnikiem naszego ciała. Znajduje się tuż pod pęcherzem moczowym, otaczając cewkę moczową niczym oponka w 360 stopniach, bez martwych punktów. W młodości jest silna i cicho chroni nasz układ moczowy. To sumienny partner, który dobrze wykonuje swoje obowiązki. Ale wraz z wiekiem i zmianami hormonalnymi ten strażnik może zacząć rozrastać się w średnim wieku. Stopniowo zwiększa swoje rozmiary, co często słyszymy pod nazwą łagodny przerost prostaty. Możecie sobie wyobrazić nasz układ moczowy jako sieć transportową. Pęcherz jest jak zbiornik wodny, a cewka moczowa to główna magistrala prowadząca na zewnątrz. Prostata to budynek otaczający tę magistralę. W młodości budynki są bardzo grzeczne, magistrale szerokie, a woda płynie wartkim strumieniem. Ale gdy się starzejemy, ten budynek rozrasta się. Ta samowola budowlana postępuje, uciskając do wewnątrz i zmuszając pierwotnie szeroką, czteropasmową drogę do przekształcenia się w wąską, jednokierunkową uliczkę. W rezultacie zbiornik, pęcherz, musi używać więcej siły, aby wypchnąć wodę, a strumień moczu naturalnie staje się wolniejszy, cieńszy, a nawet przerywany. Co więcej, z powodu ucisku ta główna droga staje się nierówna i w zagłębieniach zawsze pozostają resztki moczu. To jest źródło uczucia niepełnego opróżnienia pęcherza. Co gorsza, ten otyły strażnik będzie nieustannie nękać i stymulować pęcherz sąsiada mieszkającego na piętrze wyżej. Pęcherz osłabiony przez to staje się niezwykle wrażliwy. Nawet jeśli w zbiorniku jest tylko trochę wody, nerwowo włącza alarm, krzycząc: jest pełno, idź spuścić wodę. To jest geneza często moczu i parć naglących. Jeśli będziemy to ignorować i pozwolimy, aby ten wymykający się spod kontroli strażnik dalej broił, w najgorszym przypadku może dojść do całkowitego zablokowania magistrali i niemożności odprowadzenia wody ze zbiornika. To ostre zatrzymanie moczu sprawi, że pęcherz będzie się czuł jak balon, który zaraz pęknie.
Należy natychmiast udać się na ostry dyżur w celu założenia cewnika. Taki ból i drgawki to koszmary, których żaden mężczyzna nie chce doświadczyć. Jak więc możemy uspokoić tego coraz bardziej powiększającego się strażnika, aby mógł z nami pokojowo współistnieć? Wiele osób może myśleć o przyjmowaniu różnych drogich suplementów, ale dzisiaj ja, dr Torbicka, chcę podzielić się z Państwem wnioskiem wyciągniętym z mojego wieloletniego doświadczenia klinicznego i rozmów z wieloma autorytetami w dziedzinie urologii. Najprostszy, najskuteczniejszy i całkowicie darmowy środek pielęgnacyjny ukryty jest w tej małej czynności, którą wykonujemy każdego dnia, czyli w piciu wody. Wiem, że w sercach wielu panów pojawi się teraz wielki znak zapytania. Pani doktor, pani żartuje? Nie, przecież już i tak cały dzień biegam do toalety i muszę wstawać kilka razy w nocy. Jeśli będę pił więcej wody, to czy nie będzie jeszcze gorzej i będę musiał zamieszkać w toalecie? Proszę, nie spieszcie się z zaprzeczaniem. To normalne, że macie takie pytanie i oznacza to, że poważnie myślicie o swoim zdrowiu. Pozwólcie, że teraz rozwiążę tę pozornie sprzeczną, ale kluczową tajemnicę w pielęgnacji prostaty. Musicie najpierw zrozumieć jedną podstawową koncepcję. Wiele razy powodem, dla którego ciągle chodzicie do toalety, nie jest to, że ilość moczu jest naprawdę duża, ale to, że wasz mocz jest zbyt stężony. Podam wam analogię, a natychmiast to zrozumiecie. Wyobraźcie sobie, że nasz wrażliwy pęcherz i cewka moczowa są jak mała ranka na skórze. Jeśli pijecie bardzo mało wody, nerki, w celu jej oszczędzania, desperacko odzyskują wodę, co skutkuje produkcją moczu o wysokim stężeniu. Taki mocz jest pełen różnych odpadów metabolicznych i substancji kwasowych. Ten stężony mocz jest jak szklanka soku z cytryny. Jest bardzo drażniący. Kiedy dotyka wrażliwej ściany pęcherza, nawet w niewielkiej ilości, pęcherz gwałtownie się kurczy pod wpływem silnej stymulacji i stara się go wydalić. To dlatego zawsze czujecie parcie na mocz, oddajecie go tylko trochę, a wkrótce znowu musicie iść do toalety. Wasz pęcherz jest w rzeczywistości dręczony przez ten stężony mocz do tego stopnia, że staje się nadwrażliwy i niespokojny. A co, jeśli pijemy wystarczająco dużo wody? Sytuacja jest zupełnie inna. Wystarczająca ilość wody rozcieńczy nasz mocz, zmieniając go z drażniącego soku z cytryny w łagodną, przegotowaną wodę. Kiedy ten łagodny i czysty mocz powoli wypełnia pęcherz, nie powoduje podrażnień. Zamiast tego działa jak balsam. Wasz pęcherz stanie się stabilny i nie będzie już tak niespokojny.
Będzie mógł przechowywać mocz do swojej normalnej pojemności, a następnie płynnie go opróżnić za jednym razem. Więc widzicie, to jest kluczowa kwestia. Picie wystarczającej ilości wody ma na celu zmniejszenie drażniącego działania moczu, a tym samym zredukowanie nieprawidłowych skurczów pęcherza, dzięki czemu nie będziecie już odczuwać ciągłego parcia na toaletę. Po dłuższym czasie stosowania, chociaż pijecie więcej wody, wydajność chodzenia do toalety wzrasta, a rzeczywista liczba wizyt w toalecie może się zmniejszyć. W szczególności uciążliwe parcia naglące ulegną znacznej poprawie. Oprócz tego głównego powodu, picie większej ilości wody ma inne korzyści. Działa jak wbudowany w organizm system czyszczący. Każde oddanie moczu to potężne płukanie, które może usunąć bakterie i szkodliwe substancje z cewki moczowej, zapobiegając infekcjom dróg moczowych spowodowanym utrudnionym oddawaniem moczu. Może również zapobiegać krystalizacji minerałów w moczu w małe kamienie, które blokują przewody prostaty lub pęcherz, pogarszając problem. Po zrozumieniu znaczenia picia wody pojawia się bardziej praktyczne pytanie: jak powinniśmy pić wodę, aby można było uznać, że pijemy ją właściwie? W tym kryje się wiele wiedzy. Po pierwsze, ile powinniśmy pić? Prosta złota formuła to wasza waga, w K, pomnożona przez 30 do 35 ml. Na przykład dla mężczyzny ważącego 70 kg zalecane dzienne spożycie wody wynosi około 2100 ml. Jeśli macie nawyk ćwiczeń lub latem mocno się pocicie, możecie pomnożyć wagę przez 35, a nawet 40. Dla większości osób odpowiedni będzie przedział od 1700 do 2500 ml. Wiedza o tym, ile pić, jest ważniejsza niż jak pić. Wielu moich znajomych traktuje picie wody zadaniowo. Kiedy sobie przypomną, podchodzą do dystrybutora i wypijają duszkiem duży kubek. W ten sposób organizm nie ma czasu na wchłonięcie wody. Gdy duża ilość wody natychmiast dostaje się do krwi, organizm myśli, że jest zalewany, więc natychmiast instruuje nerki, aby pracowały w nadgodzinach, szybko przekształcając nadmiar wody w mocz i wydalając go. W rezultacie większość wody tylko przelatuje przez wasz organizm, nie docierając tak naprawdę do komórek. Prawidłowym sposobem jest aktywne picie wody małymi łykami, powoli. Z tego powodu szczególnie polecam dzienny harmonogram picia wody. Możecie się nim inspirować. Wypijcie szklankę 200-300 ml ciepłej, przygotowanej wody po wstaniu rano.
Ta szklanka wody jest bardzo ważna. Może obudzić wasz organizm i uzupełnić wodę utraconą podczas snu. W godzinach porannej pracy, od około 9 do 11, wypijcie 2 razy po 150-200 ml. Nie czekajcie, aż poczujecie pragnienie. Postawcie kubek z wodą na biurku lub w salonie, aby przypominał wam o piciu. Pół godziny przed lunchem wypijcie małą szklankę wody. Od 14:00 do 17:00 to czas, kiedy najłatwiej o zmęczenie i odwodnienie. Proszę uzupełnić wodę 2 lub 3 razy, łącznie około 400-500 ml. Uzupełnijcie mały kubek przed kolacją i po kąpieli. Na koniec, na godzinę do 2 przed snem, możecie wypić mały łyk około 50-100 ml, aby zwilżyć gardło. Ale potem nie pijcie już dużych ilości wody. Następnie temperatura. Temperatura wody może wydawać się drobnym szczegółem, ale w rzeczywistości jest bardzo ważna. W Polsce, gdzie medycyna naturalna ma swoje tradycje, łatwo to zrozumieć. Woda z lodem jest w medycynie chińskiej uważana za zimne zło i bezpośrednio niszczy yang w naszym ciele, zwłaszcza yang śledziony i nerek, które odpowiadają za transport wody. Miednica znajduje się w dolnej części naszego ciała, gdzie gromadzi się yang. To ważne obszary. Gdy lodowata woda dostaje się do żołądka, zimne powietrze dociera bezpośrednio do naczyń krwionośnych i mięśni miednicy, powodując ich natychmiastowy skurcz. Krążenie krwi pogarsza się, tworząc to, co w medycynie chińskiej nazywa się zastojem krwi, co niewątpliwie nasila przewlekłe przekrwienie i stan zapalny prostaty. Temperatura wody, którą najbardziej polecam, to ciepła, przegotowana woda, zbliżona do temperatury naszego ciała, czyli 35-40 stopni. Jest najłatwiej wchłaniana przez organizm, nie powoduje nadmiernej stymulacji i może pomóc w promowaniu krążenia krwi. Jest to najbardziej przyjazny wybór dla naszego ciała, a zwłaszcza dla prostaty. Na koniec jakość wody. Jakość wody to podstawa zdrowia. Oprócz niepicia surowej wody lub wody z nieznanych źródeł, największym problemem wody gotowanej 1000 razy i wody, która stała przez noc, nie jest legendarne ryzyko zatrucia, ale fakt, że wielokrotne gotowanie powoduje wytrącanie się minerałów z wody i pogorszenie smaku. Największym ryzykiem wody, która stała przez noc, jest to, że bakterie z powietrza wpadają do kubka. Rozmnażały się w temperaturze pokojowej przez całą noc, dlatego zaleca się picie świeżo przygotowanej wody, która naturalnie ostygła. Najlepiej wypić przygotowaną wodę tego samego dnia. Po nauczeniu się, jak dobrze pić wodę, musimy również nauczyć się unikać tych zabójców zdrowia przebranych za uzupełniacze płynów. Wielu przyjaciół, zwłaszcza mężczyzn, uważa, że przygotowana woda jest mdła i bez smaku i lubi gasić pragnienie różnymi napojami. To podkładanie miny pod swoje zdrowie.
Kofeina i teina w mocnej herbacie i kawie to silne diuretyki, które sprawią, że im więcej pijecie, tym bardziej będziecie odwodnieni. Jednocześnie będą one bezpośrednio stymulować pęcherz, czyniąc go bardziej niestabilnym i wrażliwym. Soki i napoje gazowane to płynne cukierki. Duża ilość cukru stanowi ogromne obciążenie metaboliczne dla organizmu i promuje ogólnoustrojową reakcję zapalną, co jest zdecydowanie dolewaniem oliwy do ognia dla prostaty. A alkohol jest wrogiem numer jeden prostaty. Jest nie tylko silnym diuretykiem, ale także powoduje rozszerzenie naczyń krwionośnych w całym ciele, w tym wokół prostaty, powodując silne przekrwienie i obrzęk, co gwałtownie pogarsza objawy dyzurii. Wielu mężczyzn trafia na ostry dyżur następnego dnia rano po spożyciu alkoholu poprzedniej nocy z ostrym zatrzymaniem moczu. Takie przypadki nie są rzadkością w praktyce klinicznej. Oprócz picia, w naszym codziennym życiu czyhają również inne zagrożenia. Kilka ukrytych zabójców, które szkodzą prostacie. Po pierwsze, wstrzymywanie moczu. Powinniście oddawać mocz, gdy czujecie taką potrzebę. To normalny sygnał od organizmu. Po drugie, długotrwałe siedzenie. To cichy zabójca prostaty. Sprawia, że krążenie krwi w całej miednicy jest jakby związane w supeł. Odpady metaboliczne gromadzą się, a niedotlenienie tkanek to wylęgarnia stanów zapalnych. Po trzecie, zimno. Szczególnie ważne jest utrzymywanie ciepła w okolicach brzucha i dolnej części ciała, aby uniknąć skurczu mięśni i nasilenia trudności w oddawaniu moczu spowodowanych przez zimno. Jeśli chodzi o długotrwałe siedzenie, najlepszym antidotum jest oczywiście ruch. Ćwiczenia mogą wstrzyknąć świeżą wodę do miednicy, promować krążenie krwi i usuwać odpady. Polecam połączenie kilku form aktywności. Po pierwsze, ćwiczenia aerobowe, takie jak szybki marsz, jogging, pływanie i jazda na rowerze, to doskonałe wybory. Celem jest co najmniej 150 minut tygodniowo, ponad 30 minut za każdym razem. Po drugie, ćwiczenia rozciągające miednicę pomagają rozluźnić napięte mięśnie dna miednicy. Na przykład leżenie z kolanami przyciągniętymi do klatki piersiowej lub wykonywanie pozycji krowa-kot są bardzo pomocne. Na koniec, co nie mniej ważne, podstawowa siła wewnętrzna mężczyzn to ćwiczenia Kegla. To może być najskuteczniejsze i najbardziej bezpośrednie ćwiczenie w walce z problemami z oddawaniem moczu. Może wzmocnić mięśnie dna miednicy, które podtrzymują pęcherz i cewkę moczową, oraz poprawić nietrzymanie moczu i uczucie niepełnego opróżnienia. Istnieją trzy kluczowe kroki, aby dobrze wykonać to ćwiczenie. Pierwszy krok to znalezienie odpowiednich mięśni. Najprostszym sposobem jest próba napięcia mięśni podczas następnego oddawania moczu, aby przerwać strumień. Mięsień, który wtedy pracuje, to ten właściwy.
Ale proszę pamiętać, że to tylko sposób na zlokalizowanie mięśnia. Nie należy wyrabiać sobie nawyku wstrzymywania moczu. Drugi krok to rozpoczęcie praktyki. Możecie napinać mięśnie dna miednicy w dowolnym miejscu, tak jakbyście wstrzymywali mocz lub gazy. Ale kluczem jest to, że mięśnie brzucha, ud i pośladków powinny być rozluźnione. Nie podążajcie za siłą. Trzeci krok to regularne napinanie mięśni. Policzcie w myślach do 5 sekund, a następnie całkowicie rozluźnijcie się na 10 sekund. To liczy się jako jedno napięcie i jedno rozluźnienie. Powtórzcie 10 do 15 razy jako jedną serię. Wykonujcie 2 lub 3 serie dziennie. To ćwiczenie wymaga cierpliwości. Zwykle potrzeba od 6 do 8 tygodni ciągłej praktyki, aby zobaczyć wyraźne rezultaty. Ale proszę pamiętać o jakości. Jest ona znacznie ważniejsza niż ilość. Jeśli robicie to źle, lepiej nie robić tego wcale. Gdy nasze ciało zacznie się ruszać, następnym krokiem jest dostarczenie mu odpowiedniego paliwa. Nasza dieta decyduje o tym, czy organizm jest w stanie prozapalnym czy przeciwzapalnym. Dietę dla prostaty klasyfikuję na 4 królów i 3 wrogów publicznych. Czterej królowie to to, co powinniście jeść częściej, w tym pomidory bogate w likopen, ostrygi bogate w cynk, pestki dyni, czosnek bogaty w selen, owoce morza i ryby głębinowe bogate w kwasy tłuszczowe omega-3. Trzej wrogowie publiczni to to, co powinniście jeść rzadziej, w tym tłuste i czerwone mięso, rafinowaną skrobię i produkty o wysokiej zawartości cukru oraz zbyt pikantne, drażniące potrawy. W ostatnich latach badania medyczne zaczęły również zwracać uwagę na oś jelitowo-prostatową. Zdrowa flora jelitowa pomaga zmniejszyć poziom stanu zapalnego w całym organizmie, więc jedzenie większej ilości warzyw i owoców bogatych w błonnik jest również dobre dla zdrowia prostaty. Na koniec chcę poruszyć niezwykle ważną część, która jest najłatwiej przez wszystkich pomijana – nasze serce. Być może nie wiecie, że długotrwały stres, lęk i depresja mogą powodować zaburzenia naszego autonomicznego układu nerwowego, powodując nieświadome, ciągłe napinanie i skurcze mięśni dna miednicy, co również może nasilać objawy związane z oddawaniem moczu. Dlatego nauka relaksu jest nieodzowną częścią ochrony prostaty. Sugeruję, abyście każdego dnia poświęcali od 5 do 10 minut na praktykę oddychania brzusznego, biorąc głęboki wdech przez nos, czując, jak brzuch wybrzusza się jak balon, a następnie powoli wydychając przez usta.
Lub pielęgnujcie hobby, które pozwala Wam się skoncentrować i poczuć szczęście, takie jak ogrodnictwo czy wędkarstwo, słuchanie muzyki, gra w szachy. Wszystko, co może sprawić, że zapomnicie o kłopotach, jest najlepszym antidotum na stres. Przyjaciele, to wszystko, czym ja, doktor Torbicka, chciałam się z Wami dzisiaj podzielić. Wiem, że treść jest obszerna, ale proszę mi wierzyć, każde słowo płynie prosto z serca, w nadziei, że pomoże Wam pozbyć się problemów. Proszę pamiętać, że nigdy nie jest za późno, aby zadbać o swoje ciało. Jeśli uważacie, że dzisiejszy film jest dla Was naprawdę pomocny, proszę nie wahajcie się zostawić łapki w górę i proszę udostępnijcie go starszym i przyjaciołom, na których Wam zależy i których kochacie. Jeśli chcecie nadal otrzymywać więcej praktycznych porad zdrowotnych, które mogą naprawdę zmienić Wasze życie, koniecznie subskrybujcie mój kanał. Jestem Waszą przyjaciółką w dbaniu o zdrowie, dr Grażyna Torbicka. Do zobaczenia w następnym filmie.